Hej, wyszedłem właśnie z siłowni i tak obserwując to, co się tam dzieje, ten tłum ludzi, których normalnie tam nie ma, nowe twarze, gdzie po wieczor- w godzinach wieczornych osiągnięte prawie maksimum tego, co mieści siłownia, co jest niespotykane od miesięcy <laughs> właściwie. I tak patrzę na te osoby i widzę, że większość z nich nie dotrwa do końca stycznia, no może do końca lutego. I bazując na własnych doświadczeniach i obserwacjach siebie i tego, co też ludzie dookoła mówią, chciałem Ci powiedzieć, jaka może być przyczyna tego, że te postanowienia noworoczne, ten nowy ja, nowa ja nie wychodzi. Najczęściej jest to właśnie, najczęściej, najczęstszym powodem tego jest właśnie to, że to są postanowienia. My jako ludzie mamy bardzo ograniczony zasób, jeżeli chodzi o wprowadzanie nowych rzeczy. Nasz mental, nasza energia, siła woli, tak, siła woli właśnie, ta niepopularna siła woli bardzo szybko się wyczerpuje. Szczególnie w momencie, kiedy wprowadzamy te nowości. Więc jeżeli to są postanowienia, które my chcemy wprowadzić naraz, czyli trening, dieta, spokój, medytacja, wstawanie rano, czytanie książek, to po prostu najzwyczajniej w świecie nie starcza nam na to energii. Każda decyzja, którą podejmujemy, nawet ta błaha, czy złapiemy szczoteczkę, chociaż łapie, łapanie szczoteczki to jest może złym przykładem, bo jest to działanie nawykowe, które nie wyczerpuje naszych zasobów, <laughs> natomiast czy posmarować chleb masłem, czy na przykład majonezem, to już jest decyzja, która w niewielkim stopniu, ale już wyczerpuje zasoby mentalne. Natomiast w momencie, kiedy podejmujemy decyzję, żeby iść na trening po pracy, żeby jeszcze zdrowo zjeść do tego, żeby jeszcze ciąć kalorie i mimo głodu, który możemy odczuwać z powodu na przykład źle skomponowanej diety, to wszystko spowoduje, że po pewnym czasie um, przestaniemy chcieć. Przestanie nam się chcieć, po prostu organizm, mózg przestanie nam przydzielać zasoby do tego całego, <laughs> do tej całej zmiany i odpadamy, tak? Wracamy do starych, do starego, do starego ja, do starych nawyków, do starych zasobów. Co można z tym zrobić? Przede wszystkim, jeżeli chcesz wprowadzić w ciągu roku kilka zmian, musisz to zrobić po kolei. Nie ma możliwości wprowadzenia tych zmian naraz. Czyli, nie wiem, zacznij od y, najlżejszej, nie wiem, od chcesz czytać książki, to y, zacznij od czytania książki. Y, chcesz y, wprowadzić dietę, to wprowadzaj dietę, ale nie dokładaj do tego ćwiczeń. Bo ja na przykład w tej chwili um, testuję um, różne ustawienia kaloryczne i dietetyczne, jednocześnie ćwicząc i nie wiem, wstając rano na przykład, ale ja mam już ten nawyk wprowadzony, tak? Mam wprowadzony nawyk wstawania rano z pierwszym budzikiem, mam wprowadzony nawyk ćwiczeń co drugi dzień lub codziennie, w zależności od tego, jak sobie harmonogram ułożę, i nie potrzebuję do tego się motywować dodatkowo. Po prostu przychodzi dzień treningowy i ja idę na trening i nie dyskutuję z tym. Tak samo z morsowaniem, gdzie mam możliwość morsować sobie koło domu, więc też mam wprowadzony nawyk morsowania tam co drugi dzień lub w dni, w których akurat jest to możliwe i po prostu to robię. Wobec czego mogę do tego dołożyć jedzenie, tak, w taki sposób, w który sobie tam wymyśliłem, który ułożyłem dietetycznie, z makro, z ilością kalorii i tak dalej, bo to wyczerpuje troszeczkę moje zasoby mentalne i energetyczne. Natomiast nie wyczerpuje tego trening czy morsowanie, tak? Wobec czego mogę całą energię skupić na utrzymaniu tego, co chcę u siebie wprowadzić, a i to nie do końca wychodzi, bo taka ciekawostka, siła woli jest bezpośrednio powiązana z ilością substratu energetycznego, który dostarczasz z jedzenia. Więc jeżeli jesteś na diecie wysokowęglowodanowej i spada ci poziom cukru, jednocześnie bardzo spada ci poziom energii, którą możesz wykorzystać do utrzymania diety. Tak właśnie. Dlatego y, wiele osób mówi, że na diecie y, keto y, łatwiej się ją utrzymuje, z tego względu, że jeżeli zmieni się już twoja flora bakteryjna, zmieni się mm, trochę smak, który preferujesz, no to często ten substrat energetyczny, czyli tłuszcz, nosisz na sobie, wobec czego nie ma tych spadków energii i łatwiej jest utrzymać tą e, dietę, ale to nie, nie tutaj jest czas i miejsce na to, żeby o tym mówić. Chciałem tylko zasygnalizować, że utrzymywanie stałego poziomu substratu energetycznego jest y, kluczowe do tego, żeby utrzymać siłę woli. Więc jeżeli to wiesz, tniesz za bardzo, chcesz za szybko, jest, istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że tobie się to po prostu nie uda. To jedno.
Siła woli, tak jak już powiedziałem, się wyczerpuje, także wprowadzaj naraz jedną zmianę, jeden element i wtedy istnieje duża szansa też, że się uda. Kolejną rzeczą, odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego chcesz to, ten, tą zmianę wprowadzić, dla kogo ona ma być. Bo jeżeli nie jest to tak, nie chcę teraz też głęboko wchodzić w wyznaczanie celów, bo nie to jest celem, <laughs> celem celów tego filmu. Natomiast jednym z podstawowych elementów dobrze do, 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 dobranego celu jest to, że jest on egoistyczny. Czyli ty musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ja chcę, nie wiem, schudnąć, tak? Jeżeli y, twoja odpowiedź będzie dotyczyła tylko ciebie, y, czyli nie wiem, bo źle się czuję, mam problem z zawiązaniem butów, okej, dobra, to jest cel egoistyczny i twój mózg zacznie przydzielać zasoby i jest szansa, że utrzyma to przydzielanie zasobów. O ile prawidłowo to dalej przeprowadzisz. Ale o tym za chwilę. Natomiast jeżeli twoim celem jest to, że chcę ładnie wyglądać, podobać się, nie wiem, mężowi, kochance i tam <laughs> komuś jeszcze, czy, czy nie wiem, w pracy, to, to się nie uda, bo musisz sobie odpowiedzieć na dalsze pytanie. Dlaczego ja im się chcę podobać? Co mi to daje? Co mi to robi? I dopiero jak dojdziesz do momentu, bo ja się z tym będę dobrze czuł, ja się będę, wiedząc, że im się podobam, na przykład ja buduję siebie, czuję się pewniej, mam lepsze zdanie na swój temat, to już zbliżasz się tak naprawdę do odpowiedzi, czy to jest twój cel, czy to jest dobre dla ciebie. Rozumiesz, mam nadzieję, bo może jest to dosyć skomplikowane, natomiast musisz sobie odpowiedzieć na pytanie dlaczego i odpowiedź musi dotyczyć ciebie, nie twoich dzieci, nie twoich rodziców, nie twojego męża, nie twojej pracy, ma dotyczyć i budować ciebie. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli twój, wyznaczysz sobie cel, będę się trzymał tej diety, bo to jest takie bardzo popularne, chociaż y, treningów czy jakiegokolwiek innego celu też to może dotyczyć. Jeżeli twój cel jest zbyt duży, nie wiem, chcę schudnąć piętnaście kilogramów, wyznaczysz sobie nawet termin tego, to jeżeli nie podzielisz tego na małe etapy, czyli nie będziesz robić tego, że miesięcznie, nie wiem, schudnę dwa kilo i według badań wychodzi na to, że ci, co się ważą codziennie i mają ten efekt, nie wiem, po pięćdziesiąt gramów, po sto gramów, są bardziej wytrwali i zbudowani tym, że codziennie mają efekt i codziennie dostają ten, tą nagrodę w postaci tej małej zmiany, albo nawet jeżeli ważysz się co tydzień i ten efekt jest, to kluczowym do tego wszystkiego jest to, żeby po małym etapie dać sobie małą nagrodę. <laughs> Jeżeli jesteś na diecie, to nie dawaj sobie ciastka czekoladowego, bo możesz nieco zaprzepaścić efekty diety, ale zrób sobie, nie wiem, coś, co tobie sprawia przyjemność, coś niewielkiego, nie wiem, idź na, do kina, zobacz sobie, zrób dla siebie coś ekstra. I wtedy twój mózg, który przydziela zasoby energetyczne, wie, po co ma to robić, bo jeżeli ty nie widzisz efektów, nie zmierzysz się, nie zważysz przed tym wszystkim, nie zrobisz takiego zapisu stanu gry, od czego zaczynasz, no to nie będziesz widzieć, jakie są efekty z dnia na dzień, dzień po dniu, kiedy przyjdzie ta, ten zawis taki, powiesz, kurde, mam dość, nie chce mi się. A jeżeli spojrzysz na notatki, wejdziesz na wagę, nie wiem, spojrzysz na, zrobisz sobie pomiary, jeżeli chodzi na siłownię i chcesz budować masę mięśniową, czy zobaczysz dwadzieścia przeczytanych <laughs> książek, to jest efekt wymierny, który dla twojej, dla twojej głowy e, da ten rezultat taki, że to jest to, tak, to jest to, co ja chcę e, robić i robię to i przynosi to korzyści dla mnie. Tak? To są, to jest bardzo istotny element w tym wszystkim, żeby po pierwsze dzielić na małe etapy, a po drugie um, nagradzać się za to, co chcesz zrobić. I jeżeli jest to coś dużego, ogromnego, to bez podziału na małe elementy to się nie uda. Bo to, to, takie jest powiedzenie, że nawet jeżeli wyznaczysz sobie cel polecieć na księżyc, a ci się to nie uda, to przynajmniej tam dolecisz do chmur. E, oczywiście, o ile masz samolot, rakietę albo coś, czym, e, czyli zasoby, którymi możesz dysponować w tym procesie. Jeżeli ich nie masz, musisz je budować po troszku. Tak? Jeżeli wyznaczysz sobie cel, e, zostanę mister Olimpia za trzy miesiące, to po, gwarantuję ci, że po miesiącu, kiedy spojrzysz w lustro i nie będziesz miał jednej trzeciej tej masy mięśniowej, który, który <laughs> ma mistrzowie z mister Olimpia, um, nie pójdziesz już na trening, albo jeżeli pójdziesz, to zrobisz go byle jak. No bo po co? Twój cel nie, nie zostanie osiągnięty nawet w jednej setnej. Natomiast jeżeli on zostanie prawidłowo wyznaczony, zostanie, tam gdzieś jest u mnie też film chyba, jak wyznaczać cele, jak nie, to nagram go jeszcze kiedyś, bo, bo to jest bardzo istotne, to jest duża szansa, że mm, się to uda. Jeszcze krótko o nagrodzie, bo ta nagroda nie musi być mm, No, możesz iść sobie na zakupy, kupić buty, ale na przykład u mnie nagrodą było swego czasu, jak sobie postanowiłem, że będę biegał, a że bieganie, chciałem schudnąć, chciałem jakąś aktywność uprawiać, nie miałem czasu na siłownię, a ubrać dres i wyskoczyć na, na dwór było dość łatwo. Mm, i, a bieganie było bardzo nudne, to była właściwie jedyna aktywność, którą wtedy mogłem uprawiać, a cholernie nie lubiłem tego robić. Przebiegałem trzy kilometry umęczony i to nie fizycznie, tylko psychicznie, nawet słuchając muzyki czy czegoś ciekawego, no po prostu to była kompletna <laughs> nuda. I wymyśliłem sobie, z racji, że wiele osób było na grupach biegowych, że w ciągu, bo to był marzec, że w marcu przebiegnę w sumie sto kilometrów. Tak? Dużo, mało, no jak podzielić na trzydzieści dni, to wychodzi tam trzy, trzy kilometry średnio na dzień. I że się pochwalę na koniec marca na takich grupach, że kurczę, w marcu przebiegłem sto kilometrów. No, dużo, mało brzmi, ale brzmi, wow, sto kilometrów ktoś tam przebiegł. I dało mi to takiego kopa, że ja po te sto kilometrów przebiegłem po dwudziestu. E, samoobserwacja, widzisz, wiesz co zadziała. Ja chciałem dostać te poklaski, te głaski i to była taka nagroda dla mojego <laughs> mózgu. Em, taki etap mój był wtedy. E, I przebiegłem po te sto kilometrów po dwudziestu dniach, a w maju przebiegłem półmaraton. Ja, dla którego przebiegnięcie trzech kilometrów było kompletną nudą. Biegałem potem weekendowo po piętnaście kilometrów, po dziesięć, po dwanaście. No, krę-, zaczęło mnie to kręcić, bawić, cieszyć. E, co ciekawe, efektu chudnięcia nie uzyskałem. Gdzieś tam, e, był błąd w odżywianiu, pomimo biegania takiej ilości kilometrów. Natomiast dało mi to kupę luzu, kupę radości. Znalazłem po prostu w tym co innego, niż na początku zamierzałem. Ale sam, sama widzisz, cel podzielony na krótkie, dzienne etapy do wykonania z nagrodą, którą można się było w krótkim terminie, e, nagrodzić, tak? Z czymś, co, co mnie nagradzało. E, także to chyba jest, e, tak pokrótce, czyli podsumowując, nie wprowadzanie kilku rzeczy naraz, tylko wprowadzanie jednej i to najlepiej w sposób nawykowy, czyli daj sobie trzy cztery tygodnie na, e, to, żeby coś weszło w twoje, w twój nawyk, w twoje działanie, w twoje funkcjonowanie, to jedno. E, podziel, odpowiedz sobie w ogóle na pytanie, dlaczego to, a nie, nie wiem, co innego. Dlaczego chcesz schudnąć, chodzi, czemu chcesz chodzić na siłownię, czemu chcesz, nie wiem, nauczyć się jeździć samochodem, czemu chcesz zmienić pracę, czemu chcesz czytać książki, czemu chcesz wstawać rano. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Jak to będzie coś, co da ci taki pff, bo to będzie coś wow dla mnie, wtedy to rób.
Kolejna rzecz, dzielisz to na etapy, na małe etapy i nagradzaj się. Nagradzaj się za każdym razem, nie wiem, jak idziesz na siłownię, zmierz sobie tego bicka, zmierz sobie w pasie, jeżeli nie masz zasobów na to, żeby dobrze zrobić trening, żeby dobrze, zamów sobie trenera personalnego, zamów sobie kogoś, kto się na tym zna, kto ci ułoży dietę. Daj, daj, oddaj się w ręce specjalistów, jeżeli nie masz czasu się uczyć samemu i eksperymentować, bo, przepraszam, to jest też błąd, bo często wydaje nam się, że coś wiemy, żeby zro-, że robimy to dobrze, a potem się okazuje, że można by mieć dziesięć razy lepsze efekty, gdyby nie to, co nam się wydawało. Ja popełniłem mnóstwo takich błędów, bo nie miałem kasy po prostu na to. Zasoby moje były bardzo niewielkie, żeby to ym, stworzyć, żeby to y, ułożyć sobie. Teraz jestem na takim etapie, że jestem w stanie ułożyć sobie wszystko. Gdzieś tam dopytuję jeszcze specjalistów. Natomiast zabrało mi to kilka lat nauki, a i tak nie twierdzę, że to wszystko, co robię, jest takie... <laughs> Aczkolwiek ten etap, na którym jestem teraz, a etap, na którym byłem, nie wiem, pięć lat, sześć lat temu, no to jest całkiem inne miejsce mentalne, duchowe, życiowe i da się do tego dojść i warto słuchać ekspertów, warto słuchać specjalistów, ale tylko w, w obszarze, w którym to z tobą gada. Bo są rzeczy, które z tobą mogą nie gadać. Mogą być ćwiczenia, które z tobą nie gadają, mogą być potrawy, które z tobą nie gadają. Zawsze to musi być ułożone tak, żebyś czuł, czuła się z tym dobrze, co robisz. Bo jeżeli nie będziesz się czuł, czuła dobrze, to nie utrzymasz, nie doprowadzisz do końca i nie zrealizujesz tego celu i przyjdzie nowy styczeń, nowy rok i znowu będzie poszukiwanie nowego ja i tak dalej, i tak <laughs> dalej. Także z tym cię zostawiam krótko, żeby nie, nie przynudzać, żeby nie, nie przeciągać tego. Myślę, że i siła woli, i kilka jeszcze elementów, choćby właśnie to wyznaczanie celów, czy szukanie tego dlaczego, bo jest kilka sposobów, kilka metod na znalezienie, co jest dla mnie ważne i jakie są tego konsekwencje i elementy składowe, ale to, tak jak mówię, na inne materiały i w najbliższym czasie, myślę, to się pojawi. Także z tym cię zostawiam. Taka myśl posiłowniowa, noworoczna. <laughs> Cześć. Do tego, do następnego.